Siemanko, jeśli macie jakieś pytania do mnie, to wbijajcie na odcinek dotyczący pytań do Q&A. Tu macie adnotację, wbijajcie, zadawajcie, odcinek się pojawi niedługo. A też jeśli macie jakiś pomysł na specjal na 300 subów, to piszcie pod tym odcinkiem w komentarzach. No i też tam wybiorę coś i się pomyśli, zobaczycie, pomyśli. No, także miłego oglądajcie, miłego oglądanka. Siemaneczko, witam serdecznie wszystkich z tej strony jatygrzybo i witam was w podsumowaniu, tym razem czerwca. I co? Widzieliśmy się miesiąc temu i się udało wbić 300 subów, ponad 300 nawet, więc bardzo się cieszę. I też wam powiem, że rok temu właśnie, wydarzyła się taka rzecz, że w sumie zacząłem trochę powrót na YouTube, bo przez 2018 był jeden film, tylko ten właśnie. Ale tu wróciliśmy, no i leciało tu, kurde, 8 filmów, parę live'ów, jeden tak <laughs> właściwie. No i potem w styczniu i to już bla bla bla. No także rok temu w sumie się zaczęło trochę powrót, a w tym roku to już fest. No i co, lecimy sobie na statystyki, nie? Tu jest kurde, zaznaczmy jeszcze czerwiec. Wyświetlenia 2,5 tysiąca, w czerwcu, w maju to było 2,7, 2700. No ale kurde, tak, to wyświetlenia tam jakieś nieznaczne. Za to czas oglądania jest większy o 4 godziny bodajże, tak mi się wydaje. No i suby, patrzcie to, no o 4, 26, a w czerwcu to jest 69, więc o kurde 47 subów więcej, chyba, nie wiem ile tam było, nieważne. Ale subów naprawdę dużo szło i udało się wbić 300 subów, więc za co dziękuję bardzo. No przychody to wiecie, to tam zaraz przejdziemy do tego. Zasięg. Tu chyba podobnie to jest, wydaje mi się, nie wiem jak tam było, nie chcę mi się sprawdzić nawet, czy to ważne. Nie, ale ocenianie kanałów, tak jak live mam, to sobie oceniam. W ogóle wbijajcie się na live'a, będzie 10, 22, wydaje mi się, będzie, myślę, że będzie potężnie długo. No, czas oglądania 65, to dobry, dobry, <laughs> no, dobry. Czas oglądania średni to jest 1,35, no, ale tak o 17% więcej, więc dobrze, no jak procenty rosną, to dobrze. Unikalni widzowie o 300 mniej, no ale to nic, ale za to subów jest więcej, tak, więc no. I czas oglądania nawet przez subskrybentów się zmienił, bo jest 61, a wcześniej to było prawie 80, no prawie 80, więc naprawdę tu poszło bardzo ładnie, prawie 20%, więc no. I przychody nadal nic, <laughs> ale gdy przejdziemy sobie już zarabianie, No to było, kurde, już wam mówię. <laughs> Jalapeno burger, aha. 239 subów było miesiąc temu tu, czyli kurde 61, 68 subów więcej. No plus minus 169 właśnie jak tam pokazuję. I 182 godziny to było. Więc godzin, no fajnie leci to. Niedługo będzie 300, oby, miejmy nadzieję, przynajmniej ja, ale i tak 4000 <laughs> potrzebuję, żeby zarabiać, więc pozdro. Napisy, jeśli chcecie napisać, jeśli chcecie dodać napisy do filmów skrzydłowych po angielsku, bo ja to nie dodałem, jeśli chciało, ale, a niemiecki, po niemiecku są, nie wiem czemu. Nie wiem, no może dodam na angielski, ale potem jeden komentarz był, że do piątej klasy chłopak chodzi i nie rozumie, no ale żeby nie ponimają. No ale myślę, że może dodam, jak znajdę czas, to dodam. No i co, do końca lipca możliwe, że będzie daily, ale nie jestem tego pewny, ale postaram się. A jeszcze zapomniałem dodać, że w czerwcu było 15 filmów co 2 dni, udało się, aczkolwiek tu 11 powinien być film, ale za późno zacząłem wrzucać film i wrzucił się 12. No ale to nawet ładnie, bo mi się tak akurat złożyło, że w parzyste dni i się skończyło zgodnie z miesiącem, jakby, że 30 dni, a nie tak by był film 29. Więc no, więc bardzo fajnie. Wyświetlenia to tam Skin Changer no więcej, nie? Tak, Skin Changer. W sumie wyświetlenia jakoś tu nie poleciały, no ale no nic. Ważne, że poleciały suby. <laughs> Nie no, wyświetlenia też, ale no, komentarze są. O, tu właśnie pytanka do Q&A, zadawajcie, wbijajcie. No i co, cel na te do końca lipca. No nie wiem, jak to będzie, ale jeśli by się udało pół tysiąca wbić do końca lipca, prawie 200 subów, to by było potężnie. 200 subów, kurde, w miesiąc. To tyle, co ja wbiłem w 5 lat, kurde. No, więc to był naprawdę niesamowity wynik. No, ale zobaczymy, pożyjemy. A jak nie, to chociaż, znaczy chociaż 400 to i tak będzie bardzo zadowolony, żeby 100 co w miesiąc. No ale zobaczymy, jak to będzie. Więc co, no to by było chyba na tyle. Pozdrawiam <laughs> subskrybentów. No i wbijajcie na live'a dzisiaj. I dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby pisać jakiś pomysł na specjal na 300 subów. Jutro będzie giveaway z okazji 300 subów właśnie. No i co, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka.